Poziom konkursu na wzór karty miejskiej był bardzo wysoki, zarówno w kategorii szkół podstawowych, jak i gimnazjalnych.
Przede wszystkim to nie był łatwy wybór, dlatego że prac na konkurs przyszło całkiem sporo. To jest bardzo pocieszające, że dzieci mają ochotę brać udział w takich konkursach.
W każdej z kategorii wybraliśmy z zespołem jury zestaw trzech wzorów, które wydaje mi się, że są oryginalne, różnorodne i nietypowe.
To, co było dla mnie osobiście najbardziej interesujące w tym konkursie, to to, że mogłam dzięki tym pracom plastycznym zobaczyć, jak dzieci, mali mieszkańcy Warszawy, młodzi mieszkańcy Warszawy postrzegają swoje miasto, co jest dla nich tutaj właśnie symboliczne, z czym się ta Warszawa kojarzy, nawet w jakich barwach ją widzą. Ostatecznie udało się nam wybrać prace, które chyba, tak nam się wydaje, są dosyć zróżnicowane, więc pozwolą też różnym ludziom głosować na swój typ. Bardzo jestem ciekawa, kto wygra.
Mamy nadzieję, że mieszkańcy Warszawy wybiorą teraz najlepsze wzory.